Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na makijaż dzienny paletą w zielone z Glam Shopu. Będzie to makijaż dla miłośników zielonego koloru, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Na powiekach mam już nieprzypudrowany korektor, więc go sobie odrobinkę doklepię. Ponieważ ma być to makijaż dzienny, a w tej palecie są same zielone cienie, to na załamanie powieki nałożę bronzer. Ja akurat mam bronzer z Bell z tej kolekcji Aloha. Nałożę go takim puchatym pędzelkiem. Nakładam ten cień na załamanie powieki i tutaj blenduję powyżej. To jest taki puchaty pędzelek, idealny do blendowania. On jest akurat z NAM. Nie wiem, czy jeszcze jest w sprzedaży. I robię sobie tutaj tym bronzerem taką bazę. Bardzo często używam bronzera jako cieni do powiek. Na kanale jest już test tej palety i szczerze mówiąc bardzo się zdziwiłam, bo polubiłam przez tą paletę kolor zielony u siebie, bo na kimś mi się bardzo podoba. Cień zielony czy tam jakieś ciuchy w kolorze zielonym, natomiast na mnie nie bardzo. Teraz w zewnętrzny kącik nałożę cień Florena. Nakładam go w zewnętrzny kącik i w załamanie powieki. Taką bardzo, bardzo niewielką ilość. Bo wiecie, to ma być makijaż dzienny, więc nie chcę przesadzić. Pędzel to jest Glam Shop O122. I tutaj blenduję sobie ten cień z tym bronzerem. Dokładam odrobinkę tego cienia na pędzel i blenduję do środka powieki. Naprawdę nabieram bardzo niewielką ilość tego cienia na pędzel, bo maty są tutaj dobrze napigmentowane. Zresztą w ogóle maty z Glam Shopu są dobrze napigmentowane. Także dobieram tego cienia na pędzel w takiej bardzo, bardzo niewielkiej ilości i jeszcze go otrzepuję, bo on się dosyć mocno pyli. To znaczy w ogóle te maty w tej palecie się pylą. I od razu na drugie oko.
Pięknie się ten cień blenduje. W ogóle pięknie się blendują te maty z tej palety. Test tej palety jest już na moim kanale. I dokładam jeszcze sobie troszkę tego zielonego. Ten cień Florena to jest taka soczysta zieleń. Kojarzy mi się z trawą na wiosnę. Wracam teraz do bronzera i to sobie będę blendowała.
Blendu, blendu.
Ten sam bronzer nałożę od razu na dolną powiekę. Biorę jeszcze trochę tego cienia Florena. Otrzepałam pędzel i ten cień takim puchatym pędzelkiem rozcieram sobie po całej powiece, poza wewnętrznym kącikiem. Chodzi o to, żeby tego cienia na powiece była taka niewielka ilość, tylko taka chmurka. Dlatego nakładam go takim puchatym pędzelkiem do blendowania. Cieniem bluszcz przyciemnię sobie zewnętrzny kącik i linię rzęs. Nakładam go takim małym, precyzyjnym pędzelkiem z Glam Shopu GB16. Napiszcie w komentarzach, czy Wy lubicie nazwy cieni z Glam Shopu, bo wiem, że niektórzy nie lubią, ale mi się podobają. I ten cień wyciągam sobie ku górze. Dokładam go sobie na pędzel takimi małymi porcjami. I od razu odrobinkę na dolną powiekę. Łączę górną powiekę z dolną.
Dajcie proszę znać w komentarzach, czy lubicie zielone makijaże, bo ja szczerze mówiąc, dopóki nie przetestowałam tej palety, to u siebie nie lubiłam takich kolorów. U kogoś mi się zielone podobają, ale u mnie nie bardzo. Ale jak już przetestowałam tą paletę, to się powoli przekonuję. I wracam do pędzelka, którym nakładałam bronzer i tutaj sobie blenduję na dolnej powiece.
A few moments later.
Teraz biorę podkład w pudrze Eveline Variete, ja mam go w odcieniu 02 i tym podkładem w pudrze wyczyszczę sobie dolną powiekę. Tutaj jeszcze rozblenduję sobie ten bronzer z zielonym cieniem i od razu wyczyszczę makijaż. Od razu rozjaśniam sobie pod łukiem brwiowym i czyszczę wewnętrzny kącik. Teraz takim kuleczkowym pędzelkiem dołożę sobie cienia Florena na dolną powiekę, bo trochę ciemna wyszła ta dolna powieka. Troszkę dołożę. I tym pędzlem po bronzerze jeszcze to sobie rozblenduję, bo wiecie, jak to ma być makijaż dzienny, to nie może być tak ciemno. Chociaż kto co lubi. Jak ktoś lubi, to czemu nie? Wracam do puchatego pędzelka, którym nakładałam w cień Florena na powiekę i tutaj blenduję sobie w samym załamaniu powieki, żeby ten cień bluszcz tak delikatnie rozblendować. I teraz takim małym języczkowym pędzelkiem, który jest zwilżony, nałożę ten cień bluszcz. I nakładam go tutaj w wewnętrzny kącik. To jest taki bardzo ładny błysk, który się dopasowuje do wszystkich cieni w tej palecie. Delikatnie go rozcieram do środka powieki.
Prześlicznie się błyszczy ten cień. On tak ładnie opalizuje. I można go nałożyć w takiej minimalnej ilości. Też jest bardzo ładnie. No ale że ja jestem sroką, to nakładam go więcej. Tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy tuszem Eveline Variete. Dolne rzęsy wytuszowałam precyzyjnym tuszem z Eveline, a na linię wodną nałożyłam cielistą kredkę z NAM. Na ustach mam pomadkę Choco Glamour z Eveline w odcieniu 03. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej palecie, czy ją macie. Napiszcie również, co myślicie o tym makijażu. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.